Siema, tutaj e, Palionówka i dzisiaj gramy w taką jedną gierkę, która się nazywa Toca Toca Boca. Wy jej nie znacie, ale ja ją oczywiście znam i gram z moda, sobie pobrałam, no i mam wszystko, także polecam tego moda. Chyba za piętnastym razem to się udaje. Oczywiście, o nie, to jakaś głupia strona. Oj, sorry, mam Pinterest, ale no. Czekamy, aż się nam załaduje różowy. Jest tu na ekraniku, dobra. Playujemy, słuchajcie. Idziemy. Tu. Jutro, słuchajcie, co piątek właśnie prezent jest, także jutro jest piątek i no. Także no. Ja walę. Co ja gadam? Dobra. A, i zachęcam do subowania kanału Palion Games. Dobra. Mamy tutaj naszą wileluczkę tutaj, proszę bardzo. Idziemy. Jak coś to nie możemy mieć ciuchu, bo ee, po prostu mi się zbugowało. Czekamy. O, zielony, mój ulubiony kolorek. <laughs> Ta, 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 ta. Czekamy, aż się załadują. Także no.
Kochanie, czego nie pozbierasz tych śmieci?
Dobra, oj, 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 co tu się stało? Słuchajcie. Say what? O, tutaj. Ciup. Hmm. Julia. O. <laughs>
A czekaj, wpis tam napisałaś?
Nie.
Ale, no ale tam też musisz pisać mój numer dowodu.
Mm, no to jest... To jest Michał.
Ona mi kazała, żebyś siedział z dowodem.
A to jest mąż Izna. Nie Iza, tylko no.
Aha. No ale tam, ale mój numer upoważnienia chyba dowodu trzeba napisać.
O, to jest ja. To jestem ja.
Może trzeba, nie wiem, daj.
No to już, bo tam trzeba wpisać.
Swój
Legitymujący, upoważniam mojego męża
legitymującego się takim i takim.
takim dowodem, że mojego męża Grzegorza Rugałę, legitymującego się dowodem, seria i numer.
Co to za typ?
Jaki typ, o co ci chodzi?
No gościu się jakiś taki. O, nasza niunia jest tu z Bozią.
Siup.
Może kartkę
Emilia, daj babci kartkę.
Nie mam. Jak coś to mówię do mamy.
No jak kuźde nie masz, jak ci wczoraj kupiłam całą kryzę papieru. Się nie chce włożyć.
Mm.
Babka Wianecka dziewięćdziesiąt jeden lat, ale dobrze gadała, że się nie chce ważyć.
Mm.
Emilia, gdzie są kredki, Emilia?
Nie wiem, jak coś to mówię do mojej siostry, która jest trochę... No. No i słuchajcie, wszyscy ubrani, o, oprócz Oli, czekajcie, Ola, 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 ty zarobisz niestety. I słuchajcie, idziemy dzisiaj coś wziąć fajnego, bardzo. Idziemy. Tu, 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 tu. Idziemy, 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 idziemy. Wiecie, my dzisiaj pójdziemy gdzieś tutaj, gdzie, słuchajcie, będzie fajnie. Oczywiście pokażę wam tutaj całą mapę Toca Boca, którą ja mam. Tutaj idziemy na stok. Myślę, że będzie fajnie. Także no. Okej, idziemy tutaj niebieski kolor, mój ulubiony wszystkim. Teraz by mi się włączył jak coś. Okej, będziemy na stoku. No najpierw chyba ja. Hm. Tutaj ja, proszę, dziękuję za zestaw, proszę pana, dobra. Hmm, z kim by się tutaj zmierzyć? Z Michałem. Nie. Daj to Michałowi, no. Michaelowi. Polecam kanał Michael.
Mama, a Emilia, gdzie są kredki?
Nie wiem. Ja playuję. Dobra, że niby ja zleciałam pierwsza. Pierwsza. Dobra, teraz myślę, że się zmierzą żona z mężem. Oczywiście. Dobra, ja wygrałam tych. Confin start. Daj to.
Zobaczmy, jak będzie w kolejnej rundzie. Dobra, zobaczmy, kto pierwszy przyjdzie. Zosia, dobra. Okej, czyli Zosia ma pierwsza. Pierwszą miejscówkę. No i super. Super, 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 super. Dobra, kolejni zawodnicy. Marcysia. Julka, tylko Julkę musimy znaleźć. Halo! Julia. O, jest Julia. Oj.
Lauru.
Trzy, siup.
Dziadek, gdzie są kredki?
Na górę, na górę, na górę, na górę, lećmy.
Dziadku, gdzie są kredki?
Dziadek też nie wie, jak coś to mówię do mojej siostry.
Ja skąd mam to wiedzieć, gdzie są kredki?
No przecież ciebie tu było. Byłeś, jak spałeś.
Marcysia!
Emilka, ty coś rysowałeś w nocy, więc powiedz. Gdzie są?
Wszyscy tutaj będą może czekać. Ojoj. Ostatni chyba. Tak, ostatni.
O, a nasza podłoga ma dom. Pan Bob kanciasta porty.
Na górę.
Tak?
No. To jest telewizor!
Do studia w telewizji nadajesz?
Lecimy na dół.
Pan Bob kanciasta porty. To a nasza podłoga ma dom. Pan Bob kanciasta porty.
Dobra, mamy, słuchajcie, tutaj.
Zaczyna się walka.
Olka nie jest pierwsza.
Dziś zginął jeden taki pan, który się nazywał Pan Bob.
Przedstawię wam wygranych.
Tak, i słuchajcie. Byłem telewizor
Tutaj chyba, tak? Nie, to jest jeszcze wygrany.
To jest taka telewizja.
No i proszę bardzo, to wszyscy wygrani.
Dobrze się mówić dalej, ale
Dziękuję wam za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!